Radłów, rok 2023. Mecz przeradza się w dramat. 60 chuliganów rusza na bójkę, jeden z nich już nie wraca do domu. Śmierć 40-letniego kibica Podbeskidzia porusza opinię publiczną, a śledczy przeszukują domy, zabezpieczają nagrania, przesłuchują świadków. Dziś, po prawie 2 latach od tragedii, rusza proces. W gmachu Sądu Okręgowego w Bielsku-Białej ruszył właśnie długo oczekiwany proces, dotyczący jednej z najgłośniejszych i najbardziej brutalnych bójek z udziałem zorganizowanych grup chuliganów w ostatnich latach. Na ławie oskarżonych zasiadło aż 60 mężczyzn, związanych z różnymi środowiskami kibicowskimi z południowej Polski. Wszyscy zostali oskarżeni o udział w brutalnym starciu, do którego doszło w małopolskim Radłowie, a którego tragiczne konsekwencje wstrząsnęły opinią publiczną w całym kraju. W wyniku tej konfrontacji zginął 40-letni Łukasz Z., związany z klubem Podbeskidzie Bielsko-Biała. Wydarzenia, które doprowadziły do tego zdarzenia, miały miejsce 5 sierpnia 2023 roku. Tego dnia na jednym z lokalnych stadionów w Radłowie zaplanowano mecz piłkarski, który z założenia miał być wydarzeniem towarzyskim i sportowym, organizowanym przez sympatyków Unii Tarnów. Niestety atmosfera błyskawicznie zmieniła się w pole bitwy, gdy na miejscu pojawiły się grupy przeciwników tego klubu. Wśród nich byli przedstawiciele środowisk kibicowskich z takich miast jak Bielsko-Biała, Andrychów, Sosnowiec, Kraków i Tarnów. Zamieszki wybuchły nagle i przybrały niezwykle agresywny charakter. Chuligani wtargnęli na boisko, gdzie w tym czasie odbywał się amatorski turniej piłkarski, w którym brali udział sympatycy Unii Tarnów oraz Wisły Kraków. Podczas starcia doszło do użycia niebezpiecznych przedmiotów, a jednym z najbardziej dramatycznych momentów było trafienie Łukasza Z w brzuch wystrzeloną racą. Mimo prób udzielenia pomocy, obrażenia okazały się zbyt poważne i mężczyzna zmarł. Prokuratura Okręgowa w Tarnowie przeprowadziła zakrojone na szeroką skalę śledztwo, które trwało blisko 2 lata. W jego trakcie zlecono dziesiątki przeszukań oraz oględzin, a także przesłuchano ponad 100 świadków. Aż 25 podejrzanych trafiło na pewien czas do aresztów tymczasowych. Śledczy sięgnęli po zaawansowane metody identyfikacji uczestników bójki, korzystali z danych dostarczonych przez operatorów sieci komórkowych, a także z informacji pochodzących od firm kurierskich i pocztowych. Udało się również zabezpieczyć liczne nagrania z kamer monitoringu zlokalizowanych na stacjach paliw, w punktach gastronomicznych oraz materiałów wideo przekazanych przez osoby prywatne. Wśród oskarżonych znaleźli się zarówno bardzo młodzi uczestnicy jak 17-letni chłopak, jak i mężczyźni w wieku przekraczającym 40 lat. 9 z nich usłyszało poważniejsze zarzuty, nie tylko udział w zbiegowisku, ale i czynny udział w bójce, której skutkiem była śmierć człowieka.
Za ten czyn grozi im od roku do 10 lat pozbawienia wolności. Pozostali oskarżeni będą odpowiadać za sam udział w nielegalnym zbiegowisku zakończonym tragiczną śmiercią, za co grozi kara od 3 miesięcy do 5 lat więzienia. Proces rozpoczął się dopiero po upływie niemal 2 lat od tragicznego wydarzenia. Ze względu na kwestie organizacyjne oraz tak zwaną ekonomię procesową, sprawa została ostatecznie przeniesiona z Tarnowa do Sądu Okręgowego w Bielsku-Białej, który znajduje się na terenie województwa śląskiego. Sprawa ta wywołuje ogromne emocje zarówno wśród rodzin ofiar, jak i w środowiskach kibicowskich. Opinie są podzielone. Jedni mówią o rozliczeniu z brutalnością, drudzy próbują bronić oskarżonych, przedstawiając ich jako ofiary prowokacji lub chaosu sytuacyjnego. Organy ścigania w Polsce nie ustają w rozpracowywaniu kolejnych struktur przestępczych, które pod płaszczykiem piłkarskiego zaangażowania skrywają brutalną rzeczywistość pełną przemocy, odwetu i śmiertelnych konfrontacji. Prokuratorzy i policjanci coraz częściej muszą mierzyć się z grupami zorganizowanych chuliganów, którzy nie tylko terroryzują ulice i stadiony, ale również bezwzględnie eliminują swoich przeciwników. Tam, gdzie kończy się doping, a zaczynają brutalne porachunki, życie ludzkie przestaje mieć jakąkolwiek wartość. Jednym z takich przykładów, który od lat budzi grozę i sprzeciw, jest głośna sprawa napaści na kibiców Stali Stalowa Wola z maja 2016 roku. Mimo że od tego krwawego zdarzenia minęło już wiele lat, śledczy wciąż doprowadzają do zatrzymań osób, które brały udział w zasadzce. Zaledwie kilka tygodni temu na terytorium Holandii ujęto ostatniego ze sprawców, 28-letniego mężczyznę, który przez długi czas skutecznie ukrywał się przed wymiarem sprawiedliwości. Miał do odbycia karę 4,5 roku pozbawienia wolności, jednak przez lata unikał odpowiedzialności, korzystając z sieci kontaktów i schronień poza granicami kraju. Zatrzymany mężczyzna był bezpośrednio powiązany z grupą chuliganów występującą pod nazwą Wschodnia Horda, czyli nieformalną koalicją bojówkarzy związanych z trzema klubami: Motorem Lublin, Górnikiem Łęczna i Chełmianką Chełm. To właśnie ta grupa przygotowała zasadzkę na fanów Stali Stalowa Wola. Celem ataku była niewielka grupa sympatyków tego klubu, która 28 maja 2016 roku udała się busem na mecz wyjazdowy z Kotwicą Kołobrzeg. Pomimo że ich podróży towarzyszył patrol policyjny w postaci jednego radiowozu, nikt nie przewidywał skali zagrożenia, które miało się pojawić nad ranem. Około 5 rano na jednej z dróg w okolicach Radomia, pomiędzy miejscowościami Budki Skaryszewskie a Modrzejowice, na trasie przejazdu busa pojawiły się pojazdy należące do napastników. Było ich zdecydowanie więcej, przynajmniej 2 razy tyle co fanów Stalówki. Gdy tylko udało im się zablokować drogę, ruszyli do ataku. To, co się wtedy wydarzyło, przypominało raczej brutalną egzekucję niż uliczną bójkę. Próby obrony ze strony zaskoczonych kibiców zakończyły się fiaskiem. Po 3 minutach wszystko było rozstrzygnięte. Wśród ofiar najcięższego losu doświadczył 33-letni Rafał, oddany kibic Stali, który według świadków był katowany nawet wtedy, gdy nie dawał już żadnych oznak życia. Bito go pięściami, kopano, znęcano się nad nim, podczas gdy leżał nieprzytomny obok busa.
Po przewiezieniu do szpitala mimo 5 dni walki o życie nie udało się go uratować. Jego śmierć wstrząsnęła lokalną społecznością, ale też obnażyła brutalność i bezwzględność świata chuligańskich porachunków. W związku z tą sprawą prokuratura postawiła zarzuty 15 osobom. Każda z nich miała swój udział w tej zorganizowanej napaści. Przez lata zatrzymywano kolejnych uczestników tej egzekucji. W kwietniu bieżącego roku zatrzymano 32-letniego mężczyznę, który również miał odbyć karę 3,5 roku więzienia. Krył się w jednym z mieszkań w Lublinie, gdzie funkcjonariusze odkryli go schowanego pod materacem, z nadzieją, że nie zostanie znaleziony. To właśnie takich ludzi gotowych zabijać dla klubowych barw prokuratura określa dziś jako największe zagrożenie dla bezpieczeństwa publicznego. Nie była to jednak jedyna głośna sprawa, która zapisała się czarnymi zgłoskami w kronikach przestępczości stadionowej. W Krakowie, mieście o ogromnych tradycjach piłkarskich, doszło do jednego z najbardziej drastycznych ataków, który na zawsze zmienił postrzeganie chuligańskiego świata. W styczniu 2011 roku zginął Tomasz C., znany w środowisku jako człowiek, uważany za jednego z czołowych liderów bojówki Cracovii. 14 dnia tego miesiąca 30-letni Tomasz C. padł ofiarą z góry zaplanowanej akcji, która miała na celu jego fizyczną eliminację. Na osiedlu Kurdwanów, gdzie mieszkał, czyhała na niego grupa co najmniej kilkunastu zamaskowanych napastników. Gdy podjechał samochodem, natychmiast rozpoczął się pościg. W trakcie ucieczki Tomasz stracił panowanie nad kierownicą i uderzył w jeden z budynków, po czym próbował uciekać pieszo. Nie miał jednak żadnych szans, został dopadnięty, a następnie dosłownie rozszarpany przez uzbrojonych ostre narzędzia i pałki agresorów. Łącznie zadano mu 57 ciosów. Umarł w szpitalu, nie odzyskawszy przytomności. Sprawa jego egzekucji ciągnęła się przez wiele lat. W pierwszym procesie, który miał miejsce w grudniu 2013 roku, zapadły wyroki wobec 10 osób. 7 z nich otrzymało kary od 8 do 10 lat pozbawienia wolności. Trzej pozostali oskarżeni skorzystali z możliwości współpracy z organami ścigania. Złamali tak zwaną zmowę milczenia, dzięki czemu sąd potraktował ich łagodniej i skazał na kary w zawieszeniu. W kolejnych latach pojawiali się następni uczestnicy tej makabrycznej zbrodni. Po 6 latach ukrywania się 4 mężczyzn dobrowolnie zgłosiło się do krakowskiej prokuratury. Wszyscy byli poszukiwani listami gończymi, ale dzięki współpracy z organami ścigania otrzymali tak zwane listy żelazne, które gwarantowały im wolność do czasu ogłoszenia prawomocnego wyroku. Ich decyzja pokazuje, że nawet w hermetycznym świecie chuliganów czasem pojawia się strach przed konsekwencjami i pragnienie odzyskania normalności. Wszystkie te przypadki, zarówno egzekucja Rafała pod Radomiem, jak i brutalne wyeliminowanie Tomasza C. w Krakowie, to przerażające przykłady tego, jak daleko może posunąć się przemoc w świecie rzekomej miłości do piłki nożnej. To nie są już tylko bójki na trybunach. To dobrze zaplanowane akcje, za którymi stoją silne, zorganizowane grupy, funkcjonujące na pograniczu mafijnych struktur.